Dzień dobry Państwu, jesteśmy na pięknym polu. W oddali widać ciągnik niejakiej marki John Deere. John Deere? Ciekawe, co to jest. A, John Deere, tak zwany. Jakiś kierowca tam trochę, trochę nawalony widać, bo tak krzywo jeździ. I jak widzicie Państwo, coś mu tam staje. Nie, wiatr wieje, to drzewo na górze może się na niego powalić. Ale coś cofa, ten słup zaraz zahaczy. To będzie pełno emocjonujący film. Bo ten słup i ta linia się powalą na te drzewa. Tak, widzicie, teraz okrąża. Tak. Podkopię korzenie, podorze te korzenie i to drzewo zrobi jebut. O, ta linia teraz tam pocina, zaraz ten dom tam zahaczy tym pługiem. O, ale krzaki wjechał, widzieliście to Państwo? Normalnie nieprawdopodobne. A widzicie, jaki ma długi pług? I tak pojeździć po ośmiu piwach? Nie do pomyślenia. A widzicie to w oddali? Stacja transformatorowa. Też się może zahaczyć zaraz z pługiem. No, to będzie też pełno... O, widzicie? Wbił się pomiędzy. Tak, i zaraz zahaczy. O, tak właśnie, coś mu tam pstryka, parcha. Ale daje radę, chłopak. Teraz właśnie dziewiąte piwo tam cedzi. Wspaniałomyślnie daje radę. Będzie jechał zaraz w moją stronę, więc muszę uciekać. Bo może się to dla mnie bardzo źle skończyć. Mogę zostać żywcem pogrzebany. No i jedzie, patrzcie, jak się kopie. Normalnie masakra. Aż taka masakra się zbliża, więc trzeba spierdalać. Może się to dla mnie bardzo źle skończyć. Widzicie, tam siedzi taki. Po ośmiu, dziewiąte właśnie pije. O, tak, właśnie. Jego fantastyczny sprzęt. I pojechał. Po dwudziestu piwach.